Algebra. Dawno, dawno temu żyła sobie para domowków. Mieli ogród pełen kwitnących kwiatów. Małą chatkę domową, w której mąż został, no, murarzem, wiecie. Ale wiecie, nasi byli bardzo pracowici. Jednej nocy żona nie mogła spać, jednej nocy wygnała się z pałacu. Kobieta wędrowała od wieczoru aż do północy. Widziała po drodze las, do którego nie było wejścia. Ale mała spadająca gwiazda oświetliła las. Tak, że królowa mogła ją dojrzeć i pomyśleć życzenie. Zażyczyła sobie mieć córeczkę. Tak oto nasze życzenie się spełniło. I niedługo potem kobieta urodziła córeczkę. Musimy teraz tylko znaleźć miejsce, ponieważ nasza córka skupi się na magii. Odparł mężczyzna i postanowili zobaczyć, co tam ich córeczka ma pod sobą. To był naszyjnik. Miała ona go na swoim fartuszku wokół talii. Para by była zdziwiona, ale, przy, ale przyjęli dziecko. Tak ukrył głęboko naszyjnik z pereł. Ze swoją żoną zaś e, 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 Sarą nie wiedzieli, jak nazwać naszą małą dziewczynkę. W końcu, w końcu Sara rzekła: może nazwijmy ją Paprotka. Tak, rzekł mężczyzna. To idealne imię dla takiej małej.
Widzicie, paprotka dorastała pod opieką służby. A ile razy, a ile razy przechadzała się w spacerze, wszyscy zaczęli nazywać ją algebrą. Widzicie, wszyscy nazywali ją Ar- Algebra. To przezwisko tak się z nią wzrosło, że, że sama dziewczyna zapomniała swojego prawdziwego imienia. Tak też do niej wołali od jej urodzenia aż do dorosłości. Ponieważ Algebra była już prawie dorosłą dziewczyną, bardzo pracowita, szła czasem do szopy, by uszyć coś. Prosiła tylko rodziców o naparstek nożyczki do szycia. Przy tym wtedy e, e, sąsiedzi wołali do niej: Algebro, odłóż to wszystko, my już e, wszystko za ciebie zrobimy. Tak oto, gdy dziewczyna siadała przed kołowrotkiem, oni już większą część zrobili za nią. Jednak rodzice Algebry zaczęli się niepokoić. Nienawidzili tego, że wszyscy pomagali ich córce. Ale dlaczego? Dlaczego pomaganie ich córce wcale nie cieszyło ich? Otóż bali się, że ich córka stanie się leniwa, że będzie gotowa porzucić pracowitość. Ale myśleli i nie mogli, ale nie, ale nie mogli też pozwolić na to, aby ją nazwano algebrą. Matka dała pewnego razu algebrze kołowrotek i kazała jej pójść do szopy i uszyć ubranie. Algebra poszła do szopy. Usiadła wygodnie nad brzegiem. Zaczęła pisać.
Wiersze, motyle, a w końcu przypomniała sobie, że przyszła tutaj, by zrobić kołowrotek. Tak też zrobiła. Następnego ranka Algebra poszła znowu do swojego domu, gdzie kazano jej też pójść do szopy, by, zaczy, by słomę dla koni zasiła. Algebra poszła do szopy i siła już słomę, gdy mała myszka odwróciła się i rzekła: Bądź miłosierna, miłosierna, Algebro, e, e, daj mi jeść, umieram z głodu. Dlaczego mnie tak nazywasz? Spytała Algebra. Wszyscy wokół cię tak nazywają, z wyjątkiem twoich rodziców. Oni tego nienawidzą. Dziewczyna postanowiła dać myszce trochę jedzenia, słomą. Ona zaś tak się stroskliła, że rzekła: Zdejmij mi klątwę, Algebro. Jak ja mogę ci zdjąć klątwę? Spytała Algebra. Dotknij tylko tego naszyjnika. Nagle rozkryło się oślepiające światło. Tak Algebra musiała zamknąć oczy. Gdy otworzyła jednak, po myszce nie było ani śladu. Przed nią stał przystojny młody książę. Rzekł do, rzekł do Algebry: Ty zdjęłaś mi klątwę, uwolniłaś z klątwy las. Teraz rządzić będziesz królestwem z wielką odwagą. Algebra, gdy teraz pojechała do rodziców, witała się pięknym uśmiechem. Rodzice zaś bardzo cieszyli się szczęściem swojej jedynaczki.